Zapnij mi stanik.
Trzymaj. Kuba, trzymaj.
Zapnij mi stanik. Zapnij mi stanik. Ten to też trzyma.
Nagrywka
Czekaj. Trzymaj kurtkę tutaj.
To weź mi szybko zapnij.
Czekaj. Trzymaj kurtkę tu.
No i
A idziecie czy nie?
Zapnij mi stanik. Dasz radę górą?
Stój, poczekaj.
Zapnij mi stanik.
Poczekaj, Kuba.
No ostatni. O, zapnij mi stanik.
Dobra, idziemy.
No ostatni. Zapnij mi stanik. Zapnij mi stanik.
Młoda, co ty uczysz dzieciaka?
Czekaj, Kuba.
Nie, czekaj. No i Kuba.
Dobry materiał będzie.
Dał drzwi otworzyć.
Wychodzą, wymolestowali dzieciaka.
Zapnij mi stanik.
Dobra, idziemy.
To jest molestowanie dziecka normalnie. Zapnij stanik, zapnij stanik.
A ja mam wszystko tutaj, dowody mam.
Czego to uczą normalnie, ja nie. O, dowody są.
Mam dowody. Dowody są.
9, 1, 2, zaraz.
To jest mój kuzyn, jak mi do jutra nie dacie.
O molestowanie.